Książę.
Książę.
Książę, książę.
Książę.
Książę. Książę!
Książę.
Czego chciałbyś się nauczyć?
Chcę skakać! Chcę biegać! Szybciej, szybciej, tak! I w drugą stronę, i z powrotem. Chcę pływać!
Pływać.
Lepiej niż moi koledzy?
O, lepiej, lepiej!
Znakomicie.
Chcę grać!
Proszę, proszę.
I robi to. Czasem trochę za długo. Książę! A czy chciałbyś dowiedzieć się czegoś na przykład o, tak, to trzeba.
Nie.
No, o arytmetyce.
Tak, chciałbym dowiedzieć się czegoś o arytmetyce.
Bardzo dobrze. Mama miała 248 złotych i kupiła Jankowi ubranie za 240. Ile złotych pozostało mamie?
8?
Mhm.
Bardzo dobrze, jaki on jest mądry.
A może chcesz się nauczyć czegoś z języka polskiego?
Tak bardzo chciałbym poznać język naszego królestwa.
Że? No to może z pamiętnika pilota.
Super.
Dzień był chłodny i ponury. Nasze samoloty myśliwskie jeden po drugim odrywały się od ziemi, zataczały koła i kierowały lot nad Warszawę.
O, a może, kochanie, chciałbyś się dowiedzieć czegoś o świecie wokół nas?
Tak bardzo chciałbym poznać świat.
Ptaki pomagają człowiekowi nie tylko w zwalczaniu owadów. Sowy zjadają na przykład inne szkodniki, polne myszy. Obliczono, że jedna mysz polna niszczy w ciągu lata kilogram zboża.
To straszne.
Niesamowite. O, proszę cię.
Chciałbym mówić 5, nie, 6 językami.
Est-ce que tu veux parler un peu de français, mon amour?
Dear mother, thank you very much indeed. It's a pleasure to learn a new language with you.
Pizza capricciosa, pizza Napoli, bene, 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 molto bene, piccola ragazza.
Меня зовут Pipo. 1, 2, 3.
La Marieno.
Ura!
La la badiena, la badiena, la badiena, la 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 badiena.
La badiena, la badiena. Mo, fa, ja älskar er. Sommar.